Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w filmie, w którym opowiem Wam nieco o rowerze, którym jeździłem przez ostatnie dwa tygodnie, czyli będzie to Pivot Shuttle L T. Ale żeby nie było, od razu na sam start powiem, co mi się nie podoba, żebyśmy potem mogli się skupić na rzeczach, które mi się podobają. Więc pierwsza rzecz, która mi się nie podoba, to jest sztyca Fox Transfer. Generalnie kiedyś kupiłem sobie do Santy Foxa Transfera. Okazało się, że po wyjęciu z pudełka nie działa najlepiej. Zrobi mu się serwis i za miesiąc, dwa, trzy znowuż działa w sposób nieprawidłowy. Zwrócę uwagę na to, że akurat y, prywatnie mam transfera, który ma dwieście skoków, więc to można by jakoś tam przymknąć na to oko, że on nie do końca się wysuwa, ponieważ tam różnica ciśnień jest nieco większa. Aczkolwiek tutaj dwustu skoku ta sztyca nie ma. Ta sztyca ma no chwilę, ona, no ten rower ma przebieg na ten moment coś koło tysiąc kilometrów, czyli jest to, no nie jest to jakiś ogromny przebieg. No i kurde, już teraz ta sztyca do końca się nie wysuwa, nie? Więc obawiam się, że, yy, że no te, te nowe transfery nie zmieniły się za bardzo w stosunku do tych starych transferów. Kolejna rzecz, która mi w tym rowerze nie siedzi, e, to są hamulce. Mamy tutaj X-Teki czterotłoczkowe osiem tysięcy sto dwadzieścia. No i generalnie wiecie, że ja fanem Shimano nie jestem, raczej preferuję SRAMa, więc na początku przesiadka ze SRAMa, z Code'ów na X-Teki była dla mnie ciężka, bo te hamulce w ogóle nie mają w mojej opinii modulacji. To jest tak, że one albo hamują, albo nie hamują. Mega łatwo jest po prostu przelecieć przez kierownicę, w sensie przelecieć przez kierownicę. No w sumie tak, mi się jeden raz zdarzyło. Czyli wiecie, chodzi mi po prostu o to, że ten zakres między tym, że hamulec zwalnia, a tym, że zaciska koło jest bardzo mały, ta modulacja jest po prostu mała, no i ja osobiście po prostu wolę SRAMa, ponieważ SRAM tą modulację ma sporo większą. Na pewno na plus jest to, że producent już seryjnie nam wkłada super klocki oraz super tarcze, ponieważ mamy tutaj seryjnie klocki, tarcze z Galfera, więc to jest dla mnie mega duży plus. Swoją drogą, pierwszy raz w życiu jeździłem na zielonej mieszance Galfera, ponieważ zawsze jeżdżę na czarnej albo fioletowej. W sumie ostatnio cały czas sobie wkładam wszędzie do wszystkich swoich rowerów mieszankę fioletową, e, czyli tą mieszankę stricte ebike. Nawet wkładam je do rowerów analogowych. Mam nadzieję, że nie zgarnie mnie po tym filmie policja za to. A tutaj mamy mieszankę zieloną, czyli jest to ta mieszanka o nazwie Advance. Wnioskując po tym, jak to działała, dochodzę do wniosku, że jest to ta mieszanka <laughs> ewidentnie chyba najmocniejsza, albo przynajmniej najmocniejsza z tych, na których jeździłem osobiście.
No i powiem Wam, że to hamuje naprawdę przepotężnie, nie? Kolejna rzecz, która mi się tutaj mega podoba, czyli napęd SRAM X zero T-Type, czyli przerzutka, która uważam, że do elektryków jest fenomenalna. Dlaczego jest fenomenalna? Dlatego, że jest mega sztywna, mega masywna oraz z mojej perspektywy jako serwisanta, jak robię wasze bolidy, to to widzę, te przerzutki, kompresor się włączył. Ta przerzutka generalnie działa nieco wolniej niż na przykład taki zwykły A X S. Zmienia te przełożenia wolniej, dla niektórych to może być minus. Wiem, że jest to często minus dla zawodników, którzy ścigają się w enduro na rowerach analogowych, elektrycznych w sumie też, aczkolwiek dla takiego przeciętnego zjadacza chleba i dla dziewięćdziesięciu pięciu procent użytkowników rowerów elektrycznych ta przerzutka będzie najlepszym wyborem, ponieważ ona działa po prostu wolniej, przez co ten napęd po pierwsze Wam się będzie zużywał wolniej, po drugie będzie działał o wiele ciszej i po trzecie szansa na to, co też się dzieje <laughs> często, e, czyli skrzywienie łańcucha, to się dzieje bardzo często w rowerach z wypożyczalni. E, mam takiego znajomego w Krynicy, to się chyba nazywa Krynica, no tam gdzie są Słotwiny, który ma właśnie wypożyczalnię i wiem, że mu tam te napędy się krzywią bardzo często. No a mając właśnie tego typu przerzutkę, która zmienia nieco wolniej, ona nam nie pozwoli zmienić piętnastu biegów pod rząd, tylko sobie będzie zmieniała najpierw jeden, potem drugi, potem trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. Zwrócę tutaj uwagę na to, że przerzutka nie jest połączona z silnikiem, z baterią, czyli musimy przerzutkę za każdym razem sobie ładować. Ja ją ładowałem ostatni raz dwa tygodnie temu, nie wyładowała się, więc generalnie to nie jest jakiś duży kłopot. Ja tak prawdę mówiąc nawet wolę, kiedy bateria jest w przerzutce, a nie, a, a nie jest tak, że przerzutka jest połączona z baterią w rowerze. Jakoś tak mi jest po prostu wtedy z tyłu głowy lepiej, nie wiem czemu. Kolejna rzecz, która mi się tutaj mega podoba, to jest amortyzator. Mamy tutaj Foxa Gripa X dwa, czyli ten nowy, nowy model. No i powiem Wam, że ja akurat no, zawieszeń ostatnio testuję dużo, bo, bo ja ostatnio miałem do czynienia z Chargerem trzy jeden, trzy zero, miałem do czynienia z Olix, z Öhlinsem, miałem do czynienia z D V O, miałem do czynienia z, chociażby też z Foxami, które mają tłumik Grip dwa ten starszy, albo w ogóle Grip dwa ten bez V C C. No w każdym razie tych zawieszeń jest naprawdę, naprawdę sporo, ale tak w skrócie porównując ten tłumik do odpowiednika rok wcześniej, czyli do Gripa dwójki V C C, to czuję, że to jest o wiele większy zakres regulacji przy tych niższych ciśnieniach, to znaczy jeżeli powiedzmy ważycie pięćdziesiąt kilo, sześćdziesiąt kilo, siedemdziesiąt kilo, to myślę, że na pewno Wam się lepiej będzie jeździło na tym amortyzatorze, ponieważ ja przykładowo na Gripie dwójce V C C i Gripie dwójce bez V C C E, miałem taki problem, że musiałem sobie albo przezaworowywać zawieszenie, żeby rebound był szybszy, albo po prostu zalewać te zawieszenie olejem czwórką zamiast piątką teflonową. Swoją drogą piątkę teflonową wycofali. Ja mam jeszcze zapasy duże, bo kupiłem wszystkie oleje w Polsce, które były poniżej dwustu złotych. Aczkolwiek jak właśnie klientom opowiadam o tym, dlaczego u siebie mam zalaną czwórkę i tak dalej, i ostatecznie dogadujemy się tak, że im też zalewam czwórkę, to wszyscy mówią, że jest zajebiście. Jeszcze nikt nie wrócił do mnie z prośbą, żebym mu ten olej jednak zmienił z powrotem na piątkę. Jak się po jakimś czasie ludzi pytam, jak się jeździ, to mówią, że jest super, że jest o wiele lepiej. Więc taki protip, jak chcecie, żeby wasz stary Fox działał lepiej, to możecie po prostu zalać sobie czwóreczkę i będzie to działało lepiej. Z innych rzeczy, o których warto wspomnieć, ja akurat tutaj mam damper Foxa Floata Xa, e, również w wersji Factory, czyli mamy tutaj regulację reboundu, wolnej kompresji oraz utwardzenie do podjeżdżania. Z tego utwardzenia, prawdę mówiąc, nigdy nie skorzystałem jeszcze, nieistotne. Ale chcę zaznaczyć jedno, że jakbyście chcieli, możecie sobie taki damper zmienić, nie ma za to dosłownie żadnej dopłaty. Możecie to sobie zmienić na Foxa D H X-a N A O, czyli elektryczne zawieszenie Foxa. Ja akurat do dyspozycji mam egzemplarz, który ma zwykłego Floata Xa. Jeżeli chodzi o ten damper, nie jest on jakoś bardzo awaryjny, porównując to na przykład do Floata Xa dwa, więc poniekąd się w sumie cieszę, że nie mamy tutaj Floata Xa dwa, tylko że jest Float X, bo jakby był Float X dwa, to no średnio, średnio, bo te Floaty X dwa to chyba wszyscy wiemy, jak to wygląda z ich działaniem. Jedna z ważniejszych rzeczy, o której jeszcze nie powiedziałem, czyli silnik. Mamy tutaj Boscha w wersji Race, C X Race. Jest to już silnik, z którym w sumie miałem do czynienia w tamtym roku. W tym roku, że tak to powiem, uznałem, że pojeżdżę sobie troszeczkę więcej, że postaram się pojeździć nieco więcej na tym trybie Race, żeby faktycznie zobaczyć, jak to działa, bo ci, co mnie znają, co jeździli z-, ze mną po górach, no to raczej wiedzą, że ja zawsze jeżdżę na trybie Eco, często też na wyłączonym. Jak wrzucę sobie tryb turystyczny, to jest wielki sukces, a tutaj e, no, starałem się raz na jakiś czas sobie faktycznie ten tryb Race włączyć.
Jakbym był bogaty i bym se mógł kupić piętnaście range extenderów, czyli to są te bidony, które mają pojemność dwieście pięćdziesiąt watogodzin, to bym cały czas tak jeździł, nie? Z tego trybu się szczególnie właśnie fajnie korzysta na takich podjazdach, które nie są techniczne, czyli są na przykład właśnie takie jak tutaj, czyli po prostu e, podjazd drogą pożarową, bo na takich mega technicznych podjazdach, gdzie jest dużo zakręcania, za chwileczkę właśnie taki podjazd będzie, to ja na przykład boję się korzystać z tego maksymalnego trybu. Jest to spowodowane tym, że on ma po pierwsze bardzo duże przeciągnięcie, czyli jak przestajemy pedałować, patrzcie, przestanę teraz pedałować na I widzieliście, i ten silnik cały czas mnie ciągnął, nie? Więc to jest niebezpieczne. Znaczy niebezpieczne, po prostu trzeba wiedzieć, jak z tego korzystać, ja jeszcze nie wiem. A po drugie, no to ma taką moc, że jak na przykład pod, podniesie wam przód i w tym czasie właśnie na przykład e, naciśniecie troszeczkę mocniej, to was po prostu wyrwie na koło i może się to źle skończyć. O, przykładowo teraz zaczyna się stromy element, więc ja sobie wrzucę, a dajmy na turystyczny, zacznę od turystycznego. Dobra, i dopiero jak już będę widział, co się dzieje, to sobie wrzucę turbo. No i teraz na tym turbo to już idzie, nie? I na tym trybie race to nie jest tak, że człowiek się kurde nie męczy. Ja się w sumie męczę teraz bardziej niż na tym trybie tour, bo na tym trybie boost po prostu zobaczcie, jaką ja mam szybką kadencję, nie? Jadę w taki sposób. No i dodatkowo właśnie jak jest jakiś podjazd, no to wiecie, no całkowicie inaczej się podjeżdża pod te wszystkie korzenie, kamienie. Całkowicie inna technika. No i tutaj zaczyna się bardzo techniczny podjazd. Prawdę mówiąc, jest to najbardziej techniczny podjazd, jaki w swoim życiu jeździłem, ale też może być spowodowane tym, że na co dzień nie podjeżdżam, więc tutaj już sobie, chcąc jechać na tym trybie race, musiałem opuścić sztycę, żeby po prostu czuć się bardziej komfortowo, że nie przelecę na plecy i w razie czego po prostu będę mógł, wiecie, se e, po prostu położyć się na bok. Domyślam się, że na kamerze tego jakoś bardzo mocno nie widać, ale to jest naprawdę stromo i najbardziej techniczne to jest to, że te zakręty mają po pierwsze, że sypkie kamienie, po drugie kamienie wbite w ziemię, w ziemię, a po trzecie korzenie. O, tutaj, a dobra. No i teraz właśnie tak poczułem, że mnie ciągnie. Myślę, że nie minęło więcej jak dziesięć minut i jest to u góry. Coś pięknego.
Z innych fajnych rzeczy mamy tutaj bardzo fajne koła z D T, mamy fajne oponki z Continentala, dokładnie Kryptotale w wersji, jeszcze pamiętam, Enduro. Ostatnio są to moje ulubione opony, trzymają naprawdę rewelacyjnie. Z takich drobnych rzeczy to powiem Wam, że chciałem od razu zmieniać gripy, aczkolwiek pouginałem sobie te, te gripy i się okazuje, że one są takie, one wyglądają jak takie, wiecie, takie najgorsze gripy, jakie mogą być, nie? Takie, wiecie, takie małe kwadraciki, tw-, e, kwadraciki twarde, że łapiecie to i to, to jest po prostu kamień. A tutaj każdy z tych kwadracików jest tak głęboko nacięty, że one się mega fajnie, e, wiecie, uginają, więc taki mały szczegół, a jednak cieszy. Dobra, przechodzimy do samej ramy, czyli rower ma generalnie sto sześćdziesiąt skoku, jest na mulecie, czyli koło dwa siedem z tyłu, dwadzieścia dziewięć z przodu. Mamy tutaj jednego flip chipa, możemy sobie dać, e, niżej, wyżej, e, to zależy jak kto woli. Ja akurat cały czas jeździłem na ustawieniu niskim. Z ciekawych rzeczy z tyłu mamy piastę sto pięćdziesiąt siedem, zazwyczaj w rowerach Super Enduro, Enduro jest to piasta sto czterdzieści osiem. Tutaj mamy standard stricte ze zjazdówek, więc jest to z pewnością sztywna konstrukcja. Sama rama ma tak zwany system D W-Link, czyli w skrócie tylny trójkąt. Cały tylny trójkąt jest jednym trójkątem, nie ma tam przy ośce żadnego łożyska.
Tak w dużym skrócie. Jakbyście kiedyś chcieli swoją drogą film, gdzie opowiem o najpopularniejszych typach zawieszeń, czyli to dajcie znać w komentarzach i z pewnością taki film powstanie. I ostatnia rzecz, do której chciałbym się przyczepić a propos tego roweru. Widzicie tam ten napis D W Link? Widzicie tam tą, tamten pasek w kolorze łososiowym? Właśnie, ja też nie wiem, po co ktoś zrobił tam kolor łososiowy.
Dlaczego? Kurwa!
Plus jest taki, że możemy, że ten paseczek łatwo będzie zakleić, po prostu taśmą klejącą możemy sobie zakleić czarną szkotem i będzie to wyglądało na pewno lepiej. Nie wiem, skąd pomysł, żeby dawać kolor łososiowy. Kolor łososiowy nie jest ładnym kolorem, ale ja nie jestem babą, może dlatego mi się nie podoba. Dla niektórych wadą może być też to, że w tej ramie nie założymy nowego wyświetlacza z Boscha. W sumie nie wiem, czy można o tym już mówić, czy nie, bo jak byłem na szkoleniu, to mówili, że nie można mówić. Aczkolwiek już widziałem na Instagramie, że te wyświetlacze latają, więc jak co ja tego nie wiem z żadnego szkolenia, na którym byłem, tylko jak co ja to wiem z Instagrama, bo zobaczyłem u innych na Instagramie, więc wyjdzie nowe, nowy wyświetlacz do Boscha. No i tutaj rama jest na tyle wąska, w sensie na tyle mała ta szczelina jest, no że nie założycie sobie nowego wyświetlacza. Wiem, że są profesjonalne firmy, które zajmują się tuningowaniem ram w taki sposób, że aby można było założyć nowy wyświetlacz. W tej sprawie trzeba pisać do doktora e-bike'a, on ogarnia tego typu rzeczy. Aczkolwiek wydaje mi się, że wtedy stracicie gwarancję. No ale to już trudno. Dobra, wydaje mi się, że nie ma co więcej o tym rowerze yy, mówić. Trzeba utrzymywać poziom kanału, czyli musi być nie najlepiej, ale za to jako tako i nieregularnie, więc się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!